Hej, hej moje pandeczki, jestem na koncie Miss Julka i dzisiaj będziemy tutaj robić legalnego włama. Najpierw, nie wiem, jak ona się nazywa, może Julka, to dlatego nazywa się Miss Julka, no to w każdym razie powiedzmy, że przebierzemy teraz Julkę, czy jak się nazywa, albo po prostu przebierzemy mm, moją koleżankę z Movie Star Planet. Mm, zgodziła się na legalnego włama, a ja oczywiście kon nie kradnę. Mm, Okej, weźmy Kosmo, bo Kosmo są fajne i spoczko, a ja zawsze chciałam mieć Kosmo, tylko że ich nie mam. Okej, już tutaj zaraz coś może znajdziemy. A ta bluzeczka nie do końca. Mm, nie wiem, czy mogę zmieniać status, ale chyba raczej zmienię. Żeby było wiadomo, że to ja. <clears throat> Mm. To ja coś znajdę i zaraz do was wrócę. To może po prostu Luka jednak nie będę robić, tylko po prostu zmienię jej status. Ale nie mogę całego napisać. Jakby całego wymazać. Już? Mm. W ogóle nagrywam na koncie z dwudziestym drugim levelem. Może odbiorę jej fame, ale nie wiem, czy mogę. Zobaczmy, jakie ma animacje. Ja mam tą animkę. Zaraz coś fajnego tutaj znajdziemy. W pozach są fajne. Okej, to ja już tutaj odbiorę zaraz fame. Pozdrawiam Thumb Girls. Pozdrawiam.
Ok, teraz odbierzemy fame. Trochę fame'u, nie wiem czy mogę, ale odbiorę. I zaraz pomyślę, co tu porobimy jeszcze. No nie wiem, może zrobimy jakiegoś artbooka. No to chyba, było, chyba by było na tyle. No to dobra, zrobię chociaż tego luka. To zapiszemy legalny włam by fankapandówxd. Odbierzemy tutaj fame i idę się wylogowywać i to chyba by było na tyle.